Rozgrywka regularna była doskonała w wykonaniu naszych zawodniczek. W ostatniej kolejce AZS grał na wyjeździe w Polkowicach po dramatycznym meczu. Wrocławianki wygrały 3-2.
Rozpoczęliśmy nie najlepiej mecz, bo w pierwszej grze Liu Kimei przegrała dosyć gładko z Sikorską, później Natala po walce przegrała 3-1 ze Szczerkowską, no ale później było już tylko lepiej. Daria Łuczakowska grała Michorczyk 3-1. W następnej grze Natalia Bajor dosyć gładko grała z Sikorską i w ostatniej grze Liu Kimei ograła Szczerkowską. I tak wygraliśmy ten mecz 3-2.
Świetna gra w sezonie zasadniczym powoduje, że młody zespół AZS-u wcale nie jest skazany na porażkę w półfinale.
Dzięki temu zwycięstwu w zajęciu trzeciego miejsca będziemy walczyć z Sochaczewem w play-offach, gdzie mamy dużo większe szanse niż z Tarnobrzegiem. Chociaż to będzie bardzo trudny mecz w lidze, dwa razy z nimi przegraliśmy. Cieszymy się z tego trzeciego miejsca, bo jak rozpoczęliśmy ligę po trzech porażkach, to niektórzy się pytali nas, czy się utrzymamy w lidze.
Play-offy zbliżają się wielkimi krokami w przygotowaniach. Nieco przeszkadzać będzie inna tenisowa impreza.
Będziemy się przygotowywać na tego przeciwnika, przy czym w międzyczasie jest jeszcze jedna ważna impreza, głównie dla Natalii Bajor, to są Mistrzostwa Polski Juniorów, gdzie musimy się przygotować. No jest na przełomie kwietnia, maja, a baraże, jeżeli się nic nie zmieni, to znaczy najprawdopodobniej się nic nie zmieni, to pierwszy mecz gramy 13 maja u siebie, a rewanż 17-18 w Sochaczewie.
Drugą parę półfinałową tworzą KTS Tarnobrzeg i GLKS Nadarzyn. Ergo Show 2015 to finał trwającego w lutym i marcu projektu organizowanego przez klub wioślarski Pegaz pod nazwą Wiosłomania. Projekt polegał na przeprowadzeniu w szkołach podstawowych i gimnazjalnych warsztatów na ergometrach. Zajęciami z wioślarstwa objęto w ten sposób ponad 2,5 tysiąca dzieci i młodzieży.
W finałach bierze udział po 8 reprezentacji szkół podstawowych i dziewcząt, i chłopców, a to ma miejsce w pięknej auli naszego gimnazjum, gimnazjum numer 15 we Wrocławiu. To już druga edycja naszych zawodów. W zeszłym roku pierwszy raz ścigały się dzieci ze szkół podstawowych naszych okolicznych. W zeszłym roku wygrała szkoła 93 i 78.
Zwycięskie drużyny otrzymały puchary z rąk wspaniałej lekkoatletki, reprezentantki Polski w Igrzyskach Olimpijskich w skoku wzwyż pani Danuty Bułkowskiej-Milej, zaś wszyscy uczestnicy zostali obdarowani drobnymi upominkami.
Zasiliło nas Młodzieżowe Centrum Sportu pięknymi albumami. Wszyscy uczestnicy otrzymają pamiątkowe nagrody, a zwycięzcy dodatkowo oczywiście puchary i koszulki, pamiątkowe koszulki, pamiątkowe gadżety.
W murach gimnazjum nr 15 od 3 lat funkcjonują sportowe klasy wioślarskie, które mogą pochwalić się medalistami Mistrzostw Polski. Trwa nabór na kolejny rok.
Progi nie są jeszcze zamknięte. Każdy może zdążyć się w jakiś sposób zastanowić, żeby przyjść do naszej klasy wioślarskiej. Wszelkie informacje są na stronie www.gim15wrocław.pl, również w sekretariacie, albo po prostu przyjść na zajęcia, które udostępniamy na sali gimnastycznej we środy i w piątki. Bezpłatne zajęcia przygotowujące właśnie dla dzieci, które będą chciały zasilić klasę wioślarską, pierwszą klasę wioślarską w naszym gimnazjum. Zajęcia ogólnorozwojowe i przygotowujące odbywają się w godzinach od 18 do 19:30.
Najlepszą drużyną Ergo Show 2015 wśród dziewcząt zostały przedstawicielki Szkoły Podstawowej nr 83. W gronie chłopców triumfowała Szkoła Podstawowa nr 10. W ten weekend czekają nas dawno niewidziane we Wrocławiu bokserskie emocje. Gwardia Wrocław dzięki wsparciu gminy Wrocław organizuje w sobotę mecz bokserski z drużynami z Czech BC Pilsen i Banik Sokolow. Podczas zmagań odbędą się również pokazowe walki w MMA i BJJ. Pierwsze pojedynki o godzinie 18, a wstęp jest wolny. Inny ze sportu walki zdominuje Kobierzyce. W sobotę w hali sportowej odbędzie się międzynarodowy turniej karate Kyokushin Kobierzyce Cup 2015. Tu zaprezentują się najmłodsi oraz młodzież do 20 roku życia. Zawody odbędą się w kategorii dzieci, kadetów, młodzików i juniorów. Dla wielu trenujących będą to pierwsze turniejowe zmagania. Chrapkę na sporo medali ma współorganizator zawodów Wrocławski Klub Karate Kyokushin. Rozpoczęcie zmagań przewidziane jest w godzinach porannych. Również kontaktowy sport oglądać będą widzowie, którzy zjawią się na boisku przylotniczej o godzinie 16. Kolejny mecz ligowy rozegrają zawodnicy KS Rugby Wrocław. Na własnym obiekcie podejmą Watahę Zielona Góra. Wrocławianie są faworytami, rywal bez zwycięstwa zajmuje ostatnie miejsce w ligowej tabeli. Najmłodsi chwalić się będą szachowymi umiejętnościami w klubie Polonia Wrocław. W niedzielę odbędzie się kolejny turniej z cyklu wrocławskiego Krasnala. W tym roku przewidziano 8 takich zawodów. Weekendowe zmagania będą trzecimi z kolei. Rywalizacja toczyć się będzie w trzech grupach wiekowych do 8, 12 oraz 16 lat, a pierwsze gry nieco po 10.
Czwarta runda zmagań WLTA i WLR rozegrana zostanie tego samego dnia na torze Niskie Łąki. Amatorzy prędkości rywalizować będą tradycyjnie w 7 klasach w zależności od pojemności silnika. W sobotę odbędzie się oficjalny trening przed zawodami. Te dzień później rozpoczną się po godzinie 9. Zapisy na stronie www.wlta.pl. W meczu otwierającym 11. edycję piłkarskiej Ligi Spartan Cup mierzyły się zespoły Mercaderii oraz FC Albatrosa. Pewnie zwyciężyli ci drudzy 4-2. Albatros na początku sezonu znajduje się w wybornej formie, co potwierdził dzień później. Tym razem uporał się z mistrzem poprzedniej edycji zmagań, pokonując go 2-1. O tym, że zamierzają walczyć o najwyższe cele, przypomnieli zawodnicy Śródmieścia, pokonując Złodziejówkę, mimo że jako pierwsi stracili gola, zdobyli następnie 3 i wynikiem 3-2 cieszyli się z pierwszego sukcesu w tej edycji zmagań. W meczu szkół wyższych tym razem Politechnika okazała się mądrzejsza piłkarsko od Wyższej Szkoły Bankowej, wygrywając starcie 2-1. Niezwykle ciekawie było w środowym pojedynku Portugalii z zespołem Breslauera. Ta pierwsza ekipa, jak zresztą nazwa wskazuje, składa się w sporej części z graczy właśnie z Półwyspu Iberyjskiego. Południowcy pokazali klasę, pokonując solidną drużynę Breslauera 2-0. Poza pierwszymi rozstrzygnięciami na boisku Spartan poznaliśmy również pary Pucharu Ligi Spartan Cup. Pełne rozstawienie oraz szczegółowe informacje o lidze znajdują się na stronie www.spartancup.pl.